Mocne słowa. Patrzymy na Nickiego Pedersena, legendę polskich torów. Zastanawiamy się, czy w przyszłym sezonie będzie jeździł w klubie z Grudziądza, bo pojawiają się informacje, że tych zmian będzie bardzo, bardzo dużo. O sytuacji klubu z Grudziądza będziemy rozmawiali także w magazynie naszym żużlowym, który rozpocznie się po tym meczu. Gośćmi magazynu, przypomnę, będą pan Wojciech Stępniewski, prezes Speedway Ekstraligi i pan Patryk Dudek tej Speedway Ekstraligi, bardzo ważny zawodnik. Jest też Maciej Markowski. My będziemy, będzie fajnie, mamy nadzieję, ale zanim magazyn, to jeszcze kończymy mecz Gorzów-Grudziądz. Jeden z czterech ostatnich biegów. Krawężnik to Karczmarz, dalej Pedersen, Kasprzak i Łobodziński. Grudziądz przegrywa 21-45. Kto pojedzie najszybciej w tym wyścigu? Nicki Pedersen zakłada Rafała Karczmarza w biegu o Puchar Marka Hućki. Kasprzak jest w tej chwili na miejscu drugim i zobaczymy, jak będzie w stanie atakować Nickiego Pedersena Krzysztof Kasprzak. Na ile odrodzony jest Kasprzak? Tu możemy poznać odpowiedź na to pytanie. Idzie szeroko i będzie chciał po prawej minąć Pedersena. Odważnie, panie Krzychu. Pedersen oczywiście zamyka tam bramę, ale Krzychu ma prędkość, chce się ścigać. Wjeżdża pod Nickiego Pedersena. Niki cały czas jest z przodu, więc Kasprzak szeroko i przycinka. I ależ blisko tego tylnego koła, to już jest niebezpieczeństwo. Wejdzie czy nie wejdzie? Pod Nickiego Pedersena Krzysztof Kasprzak i odwozi go? Nie odwozi go. Nicki Pedersen cały czas jest z przodu, chociaż prędkość Kasprzakowi pozwala na absolutnie wszystko. Ostatnie okrążenie, bardzo szeroko Kasprzak. A i po co Kacpra Łobodzińskiego nam tu pokazujecie, jak Kasprzak jedzie swój bieg życia. Ostatni łuk, przycinka, KK goni Pedersena, Niki jednak. Wreszcie się działo. Fantastycznie. Bieg derbowy imienia Marka Hućki wygrywa Nicki Pedersen.
Znakomita rywalizacja między Kasprzakiem a Pedersenem. Dziękuję sobie teraz bardzo energetycznie obaj panowie. Jaki to jest inny Krzysztof Kasprzak niż na początku sezonu 2020. Jak on pewniej, odważniej jedzie, jak mniej wyłamanym motocyklem pokonuje łuki.